Psy obdarzone długimi i miękkimi włosami, czyli spaniele, setery, charty afgańskie czy maltańczyki, wymagają regularnych zabiegów pielęgnacyjnych, aby utrzymać szatę włosową w dobrym stanie. Odpowiednio wypielęgnowane włosy przesądzają o pięknie tych psów. O ich pielęgnacji opowie groomerka Wiesława Latoś, jedna z założycielek Polskiego Stowarzyszenia Groomerów, laureatka międzynarodowego konkursu Silesia Grooming Show, od kilkunastu lat zajmująca się zawodowym groomingiem.
Aby szata psa o długich i miękkich włosach wyglądała ładnie i zdrowo, powinno się ją systematycznie kąpać i czesać. Jeśli mamy pieska z takim rodzajem sierści, to starajmy się nie zaniedbywać tych zabiegów. Regularnie pielęgnowana szata z pewnością zaprocentuje zdrowym połyskiem oraz pięknym i eleganckim wyglądem. Włosy zaprezentowanej w filmie rasy, czyli kawaliera, są długie, jedwabiste i proste lub lekko pofalowane. Rasa ta charakteryzuje się wdziękiem i łagodnością. Jest towarzyska i przyjacielska w stosunku do członków rodziny i innych psów. Pamiętajmy, aby używać kosmetyków przeznaczonych specjalnie do sierści długiej i miękkiej. Kosmetyki ludzkie są niewskazane, bo nie są dostosowane do potrzeb skóry i sierści zwierząt. Produkty do kąpieli powinny być bezpieczne. Unikajmy tych zawierających barwniki, bo to one często są przyczyną podrażnień i alergii. W szamponach szukajmy dodatków olejku jojoba lub lanoliny. Spowodują one, że długi i miękki włos będzie wygładzony, błyszczący i utrzyma się w dobrej kondycji. Ważny jest też zapach kosmetyków. Zapach lawendy redukuje stres u psów, dzięki czemu kąpiel będzie się zwierzęciu przyjemnie kojarzyć. Przed kąpielą najlepiej wyprowadźmy psa na spacer. Będzie wybiegany i spokojniejszy w trakcie samego zabiegu. Przygotowując się do kąpieli, powinniśmy zgromadzić obok siebie wszystkie akcesoria, które będą nam potrzebne do przeprowadzenia zabiegu. Czyli rozczesywacz, szampon, odżywkę, grzebienie i szczotki, ręcznik do wysuszenia i suszarkę. Po przygotowaniu miejsca do kąpieli powinniśmy dokładnie wyczesać pieska. Dobrze jest użyć rozczesywacza, żeby sobie pomóc w rozczesaniu kołtunów czy zmierzwionej sierści. Rozpoczynamy kąpiel od zwilżenia sierści psa letnią wodą. Robimy to w kierunku od tyłu ciała do przodu, uwzględniając tułów i łapy, ale nie moczymy głowy. Temperatura wody powinna mieć około trzydzieści siedem do trzydziestu dziewięciu stopni. Po zwilżeniu sierści rozprowadzamy szampon przeznaczony do sierści długiej i miękkiej, aż wytworzy się piana. Szampon, którego używamy w tym filmie, jest skoncentrowany, dlatego powinniśmy rozcieńczyć go w wodzie. Myjąc naszego psa, jak zresztą każdego innego psa, musimy pilnować, żeby do oczu, uszu i pyszczka nie dostał się szampon. W trakcie mycia powinniśmy zasłonić te miejsca, tak jak jest to pokazane na filmie. Następnie dokładnie spłukujemy. Mycie powtarzamy drugi raz, bo w czasie pierwszego zmywamy brud, a dopiero drugie mycie dostarcza skórze i włosom to, czego potrzebują. Teraz używamy odżywki proteinowej, żeby odbudować warstwę ochronną na włosach. Wmasowujemy ją dokładnie, przy okazji możemy zrobić naszemu psu przyjemny masaż. W końcowej fazie kąpieli dokładnie spłukujemy psa, zwracając szczególną uwagę na miejsca trudno dostępne, brzuch, pachwiny.
Po kąpieli delikatnie osuszamy zwierzę ręcznikiem. Nie powinniśmy trzeć, tylko wyciskać nadmiar wody. Następnie czeszemy psa, aby wygładzić włosy, ułatwić ich układanie, zapobiec elektryzowaniu i puszeniu się, rozpylamy lekką odżywkę rewitalizującą. Po kąpieli suszymy psa suszarką. Tak prezentuje się wypielęgnowany pies.